To jedyne pozostałości po rodowej posiadłości Gorzeńskich w miejscowości Lgów w gminie Żerków, w której 12 lutego 1869 roku urodził się hrabia Zbigniew Ostroróg-Gorzeński herbu Nałęcz. Był synem Stanisława Gorzeńskiego oraz Elżbiety z Węsierskich Gorzeńskiej.
Po śmierci ojca Stanisława w 1898 roku Zbigniew Gorzeński odziedziczył majątek w Tarcach, w którym mieszkał z matką i młodszym bratem Ludwikiem. 22 kwietnia 1901 zawarł związek małżeński z Anielą z Biegańskich Ostrorożyną Gorzeńską. W latach 1902-1903 pełnił służbę wojskową w armii pruskiej. Był żołnierzem w pierwszym pułku huzarów w Miliczu. W 1904 został awansowany do stopnia podporucznika. Gorzeński zaangażował się w pracę organiczną mającą stanowić legalną przeciwwagę dla akcji germanizacyjnej na terenie zaboru pruskiego. Wspierał Towarzystwo Czytelni Ludowych, Jarocińskie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, współfinansował budowę katolickiej szkoły powszechnej w Tarcach. Zainicjował utworzenie jednostki straży pożarnej w tej samej miejscowości. Był także opiekunem jarocińskiego ruchu skautowego. Między innymi udostępniał przyszłym młodym powstańcom wielkopolskim swoje lasy, w których mogli urządzać ćwiczenia strzeleckie. 29 listopada 1918 roku organizacja Jedność przekazała dowództwo nad polskimi jednostkami w Jarocinie hrabiemu Zbigniewowi Ostrorogowi Gorzeńskiemu, który był już podporucznikiem w stanie spoczynku. Przejął on jednocześnie ciężar zaopatrzenia polskiego wojska w żywność, zorganizował administrację, intendenturę, warsztaty, sądownictwo i opiekę medyczną z lazaretem.
Pod jego komendą liczebność tej jednostki zaczęła gwałtownie wzrastać. W dniu wybuchu powstania 27 grudnia tego roku oddział liczył około 600 ludzi. Z jego inicjatywy kapelanem jednostki został ksiądz Ignacy Niedźwiedziński. Fundował także sztandar i wziął na siebie częściowe koszty utrzymania oddziału po wstrzymaniu przez Niemców żołdu. 27 grudnia 1918 roku w momencie wybuchu powstania przebywał w Poznaniu, uczestnicząc w uroczystości powitania Ignacego Paderewskiego. Od stycznia 1919 roku wraz ze swoimi żołnierzami przejmował z rąk Niemców Krotoszyn i Zduny. Jego podkomendni walczyli na różnych odcinkach frontu, a on sam uczestniczył w walkach o Kopanicę i Zbąszyń na froncie zachodnim. Powstaniec z kompanii kórnickiej Stanisław Celichowski tak wspominał Zbigniewa Ostroroga Gorzeńskiego.
Gorzeński z całą świadomością pielęgnował tradycje rycerstwa polskiego. Jak dawni rycerze polscy podczas Ewangelii wyciągnął do połowy pochwy szablę, a my wszyscy za nim, na znak, że w każdej chwili do obrony wiary i ojczyzny jest gotów.
Pierwsze jest: Słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugi jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma.
7 stycznia hrabia Ostroróg-Gorzeński otrzymał nominację na dowódcę VI Okręgu Wojskowego, obejmującego 7 powiatów, a 19 lutego został komendantem III Okręgu Wojskowego, w skład którego wchodziło 13 powiatów. 12 czerwca 1919 roku awansowano go na stopień kapitana, a rok później, 28 maja, otrzymał stopień majora. 24 marca 1920 roku ze względu na stan zdrowia przeszedł do rezerwy. Był jednym z twórców 11 Pułku Strzelców Wielkopolskich. Rada Miejska Jarocina przyznała mu tytuł honorowego obywatela miasta Jarocina. Za udział w powstaniu 2 kwietnia 1921 roku otrzymał Krzyż Srebrny Virtuti Militari. W lesie niedaleko leśniczówki w Tarcach wybija cudowne źródełko słynące z uzdrawiających mocy. Nad nim na wzniesieniu znajduje się replika figurki Matki Boskiej z Lourdes. Została ona ufundowana w 1920 roku przez żonę hrabiego Zbigniewa Gorzeńskiego, Anielę z Biegańskich, jako wotum za szczęśliwy powrót męża z Powstania Wielkopolskiego oraz poprawę wzroku po pielgrzymce do Lourdes. W ostatnich latach życia hrabia Gorzeński brał aktywny udział w życiu społecznym. Pełnił funkcję komendanta Towarzystwa Powstańców 1918-1919 w Jarocinie. Zainicjował budowę pomnika Powstańców Wielkopolskich w Jarocinie. Był prezesem Związku Oficerów Rezerwy, członkiem Bractwa Kurkowego.
Udzielał się aktywnie w pracach Towarzystwa Łowieckiego w Poznaniu, wspierał byłych powstańców, którzy znaleźli się w złej sytuacji finansowej.
Zmarł 12 czerwca 1926 roku w wyniku ropnego zapalenia opłucnej. Kondukt żałobny wyruszył z pałacu w Tarcach do kościoła parafialnego w Wilkowyjach. Pochód otwierała orkiestra jarocińskich kolejarzy, za nią szli członkowie towarzystw i delegacji.
Trumnę świętej pamięci Gorzeńskiego nieśli powstańcy i leśnicy. Za nimi podążała orkiestra i kompania honorowa 69. Pułku z Gniezna. Jego pogrzeb zamienił się w manifestację uczuć narodowych, w której wzięły udział wszystkie towarzystwa i organizacje powiatu jarocińskiego.
Jako przedstawiciel rodu hrabia Zbigniew Ostroróg-Gorzeński został pochowany w kaplicy grobowej Gorzeńskich w Welgowie. Zgodnie ze zwyczajem szlacheckim nad jego trumną złamano miecz, tarczę i pieczęć herbową na znak wygaśnięcia linii męskiej rodu. Jesienią 1959 roku szczątki hrabiego wraz ze wszystkimi trumnami z krypty grobowej przeniesiono na cmentarz znajdujący się obok kościoła w Welgowie.
Wśród mieszkańców Tarc nadal krążą legendy o pojawiającym się w tych okolicach duchu Zbigniewa Ostroroga Gorzeńskiego, a przed pałacem umieszczono kamień upamiętniający dowódcę VI Okręgu Wojskowego w Wielkopolsce i pierwszego po odzyskaniu niepodległości honorowego obywatela miasta Jarocina. Imieniem hrabiego Zbigniewa Ostroroga Gorzeńskiego nazwano park w Jarocinie przylegający do ulic Hallera i Śródmiejskiej oraz ulice w Jarocinie i Żerkowie w tym samym parku. W 150. rocznicę urodzin, to jest 15 lutego 2019 roku, odsłonięto pełnowymiarowy pomnik komendanta.